Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam zrobić czytanie pod tytułem Czy on, ona ma romans? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Dwójka buław. Co wychodzi naprzeciw? Księżyc. Wynik, odpowiedź, rada. Trójka monet. Dołożę kartę. Ósemka kielichów. Na spodzie talii jest karta Sąd Ostateczny i to może być tło czytania. To jest wyzwolenie. Sedno, dwójka buław. Rozważamy, czy iść dalej, czy coś zmienić. Jedna ze stron może czuć, że czeka ją coś więcej i chce poszerzyć swoje horyzonty, co doprowadza do napięcia, jeżeli druga strona nie jest gotowa na zmianę. Zastanawiamy się, czy relacja ma przyszłość, czy warto się w nią bardziej zaangażować. Co wychodzi naprzeciw? Księżyc. Analiza, plany i samotność. To też jest potajemna komunikacja, nocna komunikacja, ukryta prawda. Ktoś przestaje żyć w iluzji i zaczyna widzieć toksyczne wzorce, manipulacje, nieszczerość partnerską. Wynik, odpowiedź, rada, trójka monet i ósemka kielichów. Pytanie jest, czy on, ona ma romans? To odpowiadam, że tak. To są spotkania na forum, spotkania towarzyskie. To jest poczucie samotności. To, że czujemy się samotni, to nie oznacza, że możemy zdradzać. Każda zdrada jest świadoma. I mówienie, co ja zrobiłam, co ja zrobiłem, jest niezasadne. Trzeba zrozumieć siebie. Takie zachowanie jest podszyte lękami. Trzeba zmienić punkt widzenia, zerwać więzy z przeszłości i przeprowadzić zmianę w sferze uczuciowej. Zdrada partnera nie spowoduje, że staniemy się bardziej szczęśliwi. Wręcz przeciwnie, bardziej się pogrążymy.
Kochanek czy kochanka nas nie uszczęśliwi. Jesteś zdolna, zdolny do największych poświęceń. Zastanów się, czy ktoś jest wart Twojego poświęcenia. Chyba nie. Zadbaj o siebie i swój rozwój. I tego Ci życzę. Po pierwsze miłość, po drugie miłość, po trzecie miłość. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.